Dzień dobry, tu ja mówię. Szanowni Państwo, jest trochę tematów, których można by było dotknąć, poomawiać na miarę własnych możliwości. I może Państwo będziecie zaskoczeni, że akurat wybrałem taki temat, wydawałoby się przyszłościowy, no ale to nie jest taka znowu daleka przyszłość. W polityce rok czasu, no to jest parę machnięć skrzydełkami motyla. Także partie, które chcą się przygotować solidnie do tego, aby w wyborach prezydenckich wystartować, to już muszą myśleć o tym, kto ma być ich kandydatem. No i tutaj nie będzie żadnej wielkiej niespodzianki, jeśli powiem, że te wybory oczywiście, no te to na pewno rozegrają się pomiędzy dwoma partiami, czyli Platformą Obywatelską i PiS. Żaden inny kandydat nie będzie miał tutaj szansy, żeby wejść do e, drugiej tury, bo przypuszczam, że to się rozegra w ramach dwóch tur, e, bo nic nie wskazuje na to, aby w pierwszej turze jakikolwiek kandydat uzyskał odpowiednią liczbę głosów. Nie będzie też żadną tajemnicą, chyba jeśli wskażę, że zacznę trochę od tyłu, że kandydaturą dość oczywistą ze strony Platformy Obywatelskiej jest Trzaskowski. No można jeszcze mówić o Tusku, ale po pierwsze Tusk ma kompleks wyborów prezydenckich po tym jak, no to u niego już jest bardzo ważne, no i w dodatku Tusk za półtora roku to już będzie miał prawie sześćdziesiąt osiem lat. To byłaby taka wersja bidenowska, bidenowsko-trumpowa w polskim wydaniu. Tak jak się mówi często polski Messi czy Ronaldo, to wiecie Państwo, że to jest obiekt kpin najczęściej. To wydaje się, że ta kandydatura Tuska, który jeszcze dodatkowo będzie już zmęczony i ośmieszony półtorarocznym premierowaniem, jest mało prawdopodobna, a poza Trzaskowskim no, ciężko by było znaleźć kogoś. No, można się oczywiście wyzłośliwiać, a wręcz znęcać nad panią prawdziwą prezydent, czyli panią Kidawą-Błońską, ale to jest bardzo dobry kierunek, jeżeli chodzi o konkurencję i zaraz o tym będę mówił. Czyli głównym, jednym z głównych kandydatów w tych wyborach będzie Trzaskowski. No i ponieważ on nie jest obecny w Sejmie, to jest trochę objęty ochroną, pomimo tego, że tam cuda odstawia w tej Warszawie, czy to z Czajką, czy z innym remontem stadionu, ale to nie jest istotne, bo Tusk przecież nie takie historie wyprawiał, a ponownie będzie prawdopodobnie premierem. Natomiast po drugiej stronie tej dużej partii PiS, która w tej chwili robi takie trochę dziwne porządki, W dwa tysiące piętnastym, szesnastym roku no można by było powiedzieć, że było bogactwo, jeżeli chodzi o kandydatów na urząd prezydenta, bo zastanawiano się wtedy po tym pierwszym wecie związanym z reformą sądownictwa, czy nie ukarać właśnie Dudy w taki sposób, że nie będzie kandydatem drugiej kadencji. No to od początku było praktycznie skazane na niepowodzenie. To znaczy w dwa tysiące szesnastym roku jeszcze może by się to udało. I tutaj były dwie mocne kandydatury, to była Beata Szydło i Mateusz Morawiecki. No proszę Państwa, te dwie kandydatury z perspektywy czasu zużyły się całkowicie. No dzisiaj to można powiedzieć, że trudno o gorsze kandydatury niż Mateusz Morawiecki i Beata Szydło, więc prawdopodobieństwo, że to właśnie te os-, któraś z tych osób będzie rywalizowała o urząd prezydenta, jest niewielkie, no chyba że na Nowogrodzkiej naprawdę już stracą wszyscy rozumy i instynkt samozachowawczy, to wystawiam albo Szydło, albo Morawieckiego, ale no w mojej ocenie jest to naprawdę bardzo mało prawdopodobne. <coughs> Przepraszam. Niestety dość prawdopodobna jest kandydatura Elżbiety Witek. Mówię niestety, chociaż w moim przekonaniu ona spełnia jeden bardzo ważny wymóg, o którym już wspomniałem, a za chwilę będę mówił szerzej. No i pojawiają się dwie kandydatury polityków, no polityków, nie polityków, jednego polityka i jednego takiego działacza okołopolitycznego, bezpartyjnego bym to nazwał. Mam na myśli Kacpra Płażyńskiego i Marka Magierowskiego. Ja bym tylko pomiędzy tymi kandydaturami postawił znak równości, tylko jeżeli chodzi o szansę powodzenia w wyborach, to postawiłbym znak równości. No, natomiast nie ma tutaj znaku równości, jeżeli chodzi o ten aspekt polityczny, bo no mimo wszystko Kacper Płażyński jest związany z PiS, natomiast Marek Magierowski no to jest taki trochę wolny ptak, dobry dyplomata, bardzo inteligentny człowiek, no, wzbudzający sympatię, dobrze się sprzedający wizerunkowo, że tak brzydko powiem. Podobnie zresztą Kacper Płażyński. On nieco przypomina Dudę z dwa tysiące piętnastego roku, czyli młody, z fajną żoną, przebojowy, nowa jakość w polityce. Ale czy to wystarczy na Trzaskowskiego, biorąc pod uwagę różne uwarunkowania społeczne i polityczne, no to mam wątpliwości, zarówno w przypadku Płażyńskiego, jak i w przypadku Magierowskiego, chociaż na pewno są to kandydatury wielokrotnie rozsądniejsze i wielokrotnie z większymi szansami powodzenia niż dwie wcześniejsze, czy nawet trzy wcześniejsze wymienione. Z tej trójki to może powiem, że jeszcze, że może Witek miałaby, no, uzyskałaby najlepszy wynik, ale to nie znaczy, że miałaby jakieś szanse na urząd prezydenta. To jest oczywiście moja ocena, bo to chociażby przy próbie odgadywania tego, co nas zastanie po wyborach, tu praktycznie nie było mądrych i wszyscy gdzieś się w pewnym momencie walnęli, więc ja tutaj głowy oczywiście za to nie daję. Natomiast jak sobie wyobrażam idealną kandydaturę, no i tutaj powracam do dwóch wymienionych pań. No wyobrażam sobie panią właśnie, panią prezydent. Panią prezydent wystawioną z ramienia PiS, ale trudność tego przedsięwzięcia polega na tym, że to musiałaby być pani, która jest no powtórką z tego, co, co Kaczyński zrobił i to naprawdę był ruch no wręcz genialny, jeżeli chodzi o Dudę w dwa tysiące piętnastym, czy końcówka dwa tysiące czternastego, wtedy ogłoszono kandydaturę Dudy i nikt, jej, i nikt mu nie dawał szans. Ja akurat byłem w tej mniejszości, która dawała. Dlaczego, proszę Państwa, kobieta? No, biorąc pod uwagę to, jak nam się zmienia społeczeństwo, jak nam się zmieniają poglądy w tym społeczeństwie, jak świat się w ogóle zmienia, no to taka kandydatura oczywiście na starcie ma spory handicap. Jeśli miałaby być ta kandydatka PiSu rywalką Trzaskowskiego, no to na starcie ma handicap w postaci płci, bo i oczywiście można wokół tego budować piękną opowieść o pierwszej pani prezydent Rzeczypospolitej. Zresztą podobną historię próbowała robić P O, no i ktoś tutaj może powiedzieć, no, no to co, proponujesz pakować się do tej samej rzeki? No nie, otóż nie, bo dokładnie w przeciwnym kierunku i do zupełnie innej rzeki proponuję wejść. Mianowicie to nie mogłaby być pani polityk kojarzona z PiS-em jednoznacznie. Nie mogła być kandydatka kojarzona z, z PiS-em jednoznacznie. I dlatego jeśli byśmy pomyśleli na przykład o kimś takim jak pani Wasserman, która wypełnia parę kryteriów, bo nie dość, że jest kobietą, to jest atrakcyjną kobietą, no ale ciągnie za sobą poważną wadę w postaci właśnie kojarzenia z PiS i to ten, takim kojarzeniem jeszcze smoleńskim, czyli czymś, co no, byłoby potężną kulą u nogi, byłoby potężnym obciążeniem, szczególnie w takich wyborach jak wybory prezydenckie. Pamiętajcie Państwo, że wybory prezydenckie to jest trochę taki konkurs piękności, eee, czyli przedstawianie się jako atrakcyjny kandydat, który kocha zwierzęta i chce zaprowadzić pokój na świecie. Tutaj trzeba przekonać nie tylko wyborców z własnego obozu politycznego, ale trzeba przekonać ponad połowę Polaków biorących udział w wyborach. A ponieważ ostatnio mamy jakieś rekordowe frekwencje, to prawdopodobnie powtórzy się frekwencja z, z jakiego czasu? No z tego ostatniego czasu, czy z ostatnich wyborów. I tutaj mieliśmy siedem przecinek sześć miliona dla PiSu, jakieś półtora miliona dla Konfederacji, to powiedzmy, że to jest ten elektorat. No i elektorat środka trzeciej drogi, o czym mówiliśmy, to jest większość, jeżeli chodzi o te poglądy prawicowe i centroprawicowe. No ale cała trudność polega na tym, yy, powtórzę się, że nie jest sztuką przekonać własny elektorat. To pozwoli przejść przez pierwszą turę spokojnie. To pozwoli przejść przez pierwszą turę spokojnie, ale w drugiej turze no, zaczynają się poważne schody. Więc to musiała być A. Kobieta, B. Najlepiej stosunkowo młoda i atrakcyjna kobieta, trzy. Najlepiej taka młoda i atrakcyjna kobieta, która średnio się ko- kojarzy przynajmniej z twardym jądrem PiS, czyli no jednocześnie jakoś tam związana politycznie z PiS, bo żadna partia nie pozwoli sobie na tak zwaną niezależną kandydaturę. Oczywiście Duda był tak lansowany, tak promowany, ale wiadomo, że miał związki to ścisłe z PiS. No i to jest, proszę Państwa, taka triada, która jest bardzo ciężka do wykonania, ale jeśli PiSowi się uda takiego kandydata znaleźć, a powoli już powinien, że nawet nie powoli, czy dość intensywnie już powinien takiej kandydatki poszukiwać, no to sądzę, że jest możliwa powtórka z Dudy z dwa tysiące piętnastego roku. No kiedy tą świeżością i dodatkowym atutem w postaci płci można pokonać Trzaskowskiego, bo warunkiem wygrania wyborów będzie przekonanie elektoratu spoza PiS i to tego elektoratu niekoniecznie też centroprawicowego, chociaż to powinno wystarczyć w zasadzie, gdyby cały elektorat, ten środ, środki centroprawicowy wsparł tą kandydaturę, no ale to jest jeszcze tak, że e, trzeba by było poszukać rezerw również po tej drugiej stronie, no bo to niestety taka jest specyfika tych wyborów. Taka jest specyfika tych wyborów, że trzeba przekonać ponad połowę Polaków, a wiadomo, że w tej ponad połowie Polaków bardzo ciężko o to, aby to były wyłącznie poglądy prawicowe. Poglądy prawicowe plus, plus elektorat środka to już szybciej, ale jakaś część po tej stronie tęczowej koalicji też tego elektoratu dla pewności powinna przepłynąć. To niewielka, no bo bądźmy tutaj realistami, oczywiście znaczna część zasili kandydaturę Trzaskowskiego. No i taką kandydatkę bym sobie, proszę Państwa, wyobrażał. To jest oczywiście model idealny, model teoretyczny. W praktyce, gdzie szukać takiej osoby, to szczerze mówiąc, proszę Państwa, nie mam na razie.
na razie pomysłu. No, pani Wasserman byłaby kimś, kto wypełnia gdzieś pięćdziesiąt procent tych kryteriów, ale to pięćdziesiąt procent to jest stanowczo, stanowczo za mało, bo potrzeba kogoś, kto, no, kto zaskoczy, zaskoczy swoją, swoją kandydaturą, swoją osobowością. No ale to już jest zadanie, zadanie dla partyjnych działaczy, nie dla mnie. Ja tylko zwróciłem uwagę, czy pozwoliłem sobie scharakteryzować postać, osobę idealnej kandydatki na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w wyborach dwa tysiące dwudziestego piątego. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Jeśli PiS nie wyciągnie wniosków z porażki parlamentarnej, to dostanie po grzbiecie i to ostro w wyborach prezydenckich i wtedy już przestanie być tak optymistycznie, jak Państwu mówiłem, bo dopóki jest Andrzej Duda, który jeszcze dodatkowo prawdopodobnie uruchomił jakąś grę, może nakręcę o tym oddzielny odcinek polityczną, nastawioną na to, aby przejąć schedę po, po Kaczyńskim, no to Tusk będzie przyhamowany i to dość, dość poważnie przyhamowany. Ale gdyby wygrał Trzaskowski, no to proszę Państwa, wesoło już tak nie będzie. I ciężko będzie szukać jakichś akcentów optymistycznych, dlatego te wybory są bardzo ważne, najważniejsze z tej, całej tej trójki, czyli samorządowych, europejskich i, i, i prezydenckich. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.